Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
W głuchej puszczy, przed chatką leśnika, rota strzelców stanęła zielona. A u wrót stoi straż pułkownika, tam w izdebce pułkownik ich kona. Z wiosek zbiegły się tłumy wieśniacze. Wódz to był wielkiej mocy i sławy. Kiedy po nim lud prosty tak płacze i o zdrowie tak pyta ciekawy. Kazał konia pułkownik kulbaczyć, konia w każdej sławnego potrzebie. Chce go jeszcze przed śmiercią obaczyć. Kazał przywieźć do izby, do siebie.
Przynieście mi mój mundur strzelecki. Dajcie mi broń moją.
Stary żołnierz, on chce jak Czarniecki, umierając swe żegnać rynsztunki. A gdy konia już z izby wywiedli, potem do niej wszedł ksiądz z Panem Bogiem. I żołnierze od żalu pobledli, a lud modlił się, klęcząc przed progiem. Nawet starzy Kościuszki żołnierze tyle krwi swej i cudzej wylali, łzy ni jednej, a teraz płakali i mówili z księżami pacierze. Z rannym świtem dzwoniono w kaplicy.
Już przed chatą nie było żołnierza, bo już Moskal był w tej okolicy. Przyszedł lud widzieć zwłoki rycerza. Na pastuszym tapczanie on leży, w ręku krzyż, w głowach siodło i burka, a u boku kordelas dwururka. Lecz ten wódz, choć w żołnierskiej odzieży, jakie piękne dziewicze ma lica, jaką pierś. Ach, to była dziewica, to Litwinka, dziewica bohater, wódz powstańców Emilia Plater.
Jeno wyjmij mi z tych oczu szkło bolesne obraz dni, która czaszki białe toczy przez płonące łąki krwi. Jeno odmień czas kaleki, zakryj groby płaszczem rzeki, zetrzyj z włosów pył bitewny tych lat gniewnych, czarny pył.
Mijają kolejne dni. Powstanie warszawskie trwa. Młodzi ludzie, w tym harcerki, harcerze, dzielnie walczą z hitlerowskim okupantem. Patrol niemieckich żołnierzy przemierza miasto w okolicach Zamku Królewskiego.
Ze świata czterech stron, z jarzębinowych dróg, gdzie las palony wiatr zmęczony.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze.
Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc.
I poczułeś, jak się jeży dźwięk miny złość.
Zanim padłeś,
Jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką.
Czy to była kula, synku?
Czy to serce pękło?
Niczego mi, proszę pana, tak nie żal, jak porcelany.
Niczego mi tak nie żal, proszę pana, jak porcelany.
Jakże kruche bywa szczęście w nietrwałym świecie z porcelany. Złośliwy wiatr zatrzasnął okno i książę rozbił się na amen. I znowu stoi obok lustra, na toaletce całkiem sama. I tylko jedna mała kropla spłynęła w dół po porcelanie. Laleczka z saskiej porcelany twarz miała bladą jak pergamin. Na zawsze odszedł ukochany, a ona wciąż tęskniła za nim.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, Nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra.
Tak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz.
Tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra.
Mnie piosenka ci nie da zapomnieć.